Za tym, co dzieje się w świecie sztucznej inteligencji, ciężko jest dzisiaj nadążyć. I jeszcze kilka dni temu zastanawialiśmy się, czy Google Bard zagrozi czatowi GPT, a już pojawia się kolejne narzędzie. Być może są już następne, których nie znam, ale jeżeli chcecie przetestować właśnie kolejne, to możecie przejść na stronę firmy Anthropic. Link będziecie mieli oczywiście w opisie. Wystarczy właśnie przejść na stronę, kliknąć tutaj Talk to Claude, wpisać swój adres e-mailowy lub zalogować się kontem Google. Ja nie loguję się kontem Google, loguję się po adresie. I jeszcze kilka dni temu, kiedy pierwszy raz wypróbowywałem sobie tą funkcję, ograniczona była dostępność tego narzędzia w Polsce, ale rozwiązałem to w ten sposób, że w Operze, w VPN-ie włączyłem sobie Amerykę i bezproblemowo to zrobiłem. Dzisiaj widzę, że już takiej potrzeby nie ma. A jeżeli u Was zauważycie, że nie możecie założyć konta właśnie z innych krajów niż Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, to tym prostym sposobem możecie tą blokadę ominąć i po prostu pobawić się tym nowym narzędziem. Logowanie tutaj polega na tym, że musicie wpisać swój adres e-mailowy i kliknąć Continue with Email. Na Wasz mail przychodzi Wam kod i z tego kodu musicie się, ten kod wklejacie sobie właśnie tutaj w to miejsce i logujecie się. O, faktycznie jest niedostępne. Możemy spróbować właśnie tej metody. Spójrzcie, włączam VPN w Operze, cyk, ustawiam Amerykę, wpisałem kod i wszystko zadziałało. Muszę teraz tylko wpisać sobie nick i w ten sposób zakładam konto. On nas tutaj informuje, że nie można jeszcze <laughs> na nim do końca polegać i że on nie daje żadnych sprawdzonych informacji. Dalej mamy różne też informacje, że mogą się tutaj jeszcze zmienić limity funkcjonalności, żebyśmy dawali znać, jeśli coś nam tutaj nie pomoże. Klikamy Finish i przechodzimy do czatu. Pomimo tego, że nie mamy tutaj jeszcze języka polskiego, to on jak najbardziej rozmawia już w języku polskim. Zapytajmy go, czym się różni od Google Barda i czata GPT. On nam tutaj oczywiście odpowie, ale w jaki sposób działa, mam nadzieję, że wy sami się przekonacie, zakładając sobie konto. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o nim myślicie i jak wam się z nim pracuje. Ja dopiero też je poznaję. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki, trzymajcie się, hej, cześć.